Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat.
To
To jakbym nie był samochodem, sobie browara pierdolę.
Nie, no ja to będę gdzieś do piątej. Albo będzie to. To ja połówkę tutaj
Nie! Kurwa, ale oni muszą walczyć tam do chuja pana, kurwa. Widziałeś? Sam!
Je!
Dobry chłopak jest, kurwa, naprawdę, jak już trochę zachodzi. Ej! Brawo, Lupek! 1, 2. Dobrze, dobrze, synu, brawo. Dobrze jest, Daruś. Możesz od następną otworzyć. Robi ruch, zapierdoli mu i po... Wejdź! Brawo, kapton! Jeszcze trochę!
Dobrze. Nieraz na mecz się jechał, czy chce.
Brawo.
A, wychodzisz z nim
A po co? Ale go zrobił, kurwa. Ej! Brawo, panie sędzio, brawo!
Dobrze na górę się przykręcił, zawinął.
Tu ja bym mu klepnął temu, kurwa. Yeah! Co krzycz? Nie każ się krzyczeć. Nie rób z kogoś wiesz.
Gdzie najdalszy wyjazd? Gdzie?
Patrz. Ja pierdolę. No na własne życzenie, kurwa, na własne życzenie.
Ja to jeszcze sióstr nie szukałem w ogóle. No kiedyś widziałem tylko
Właśnie.
Czytać, kurczę, poczekaj. Nie spiesz się z tym.
Tym bardziej, że to kurwa syf, podobno to słyszałem, że to syf taki puszczają.
No, Aga jak przeczytała pierwszą ulotkę w aptece.
Trochę za daleko odległość moja stara.
Ale widzisz, oni coś podkręcili, kurwa, grają swoje i kurwa konsekwentnie, tak? Jezus, patrz, pierwszą go powinien złapać.
Urodziny, ktoś tam 100 lat.
Najlepszego jeszcze.
Nie tak jak moją sąsiadkę, kurwa.
Jest!
Bramka, bramka!
Bramka, brawo! Brawo, kaptan! Kaptan!
Kaptur, kurwa!
No kurwa, musi kapitan pociągnąć to, kurwa.
Niby kelnerka ta powiedziała, pani, to mi wygląda na taką na
Na menadżerkę.
Nie sam, kurwa!
menadżera.
Jest!
Po długim, po długim, brawo!
Brawo, Lupek, brawo!
Mrówcy chyba sobie. Uderz!
Dawaj, kurwa, do przodu, nie nic nie widziałem.
Ty ostatnio tak właśnie.
O, teraz ładnie.
Chyba, co się śmieje.
No! Jest! Kurwa, wóz!
Kurwa, on to się boi nogi wsadzić tam, kurwa. Brawo!
Brawo! Brawo!
Kurwa!
Ale kurwa!
Jedź!
Jedź! Jedź! Jedź!
Chuj to kurwa. Ach, kurwa, baryła wchodzi, no może kurwa coś bardziej.
Baryła tak jak ja. Wszystkie pierdoli pójdę do domu i ja.
Gady.
Wow!
Jeśli z domu że skaja wali.
Ale zamówił pantalowy.
Za mocno! Za mocno!
Nie!
Ja pierdolę!
Jedź!
Ajajaj!
Kapturowi znowu z nim.
Jeszcze Polski walczy.
Ty Puchar Polski to mogę zrobić kurwa w czym, nie? Puchar Polski.
Gol, gol, gol! BKS!
Jest!
Dobre, Baryło!
Brawo, Baryłka, brawo! Brawo, Dominik, ładnie! Ale kurwa, nie tak, nie tak!
Daj mu!
Spójrz go, piesiu!
Jedź, jedź, jedź! Jedź! I! Jest! BKS! BKS!
Dobrze, kurwa, dobrze, że
BKS! BKS!
Dobra.
No i piesik strzelaj, piąta.
Ja pierdolę.
Bramkarz, kurwa, jest.
Piątka już jest, nie?
Ma wyczucie, kurwa, albo farta ma.
Daj! Daj mu!
Brawo, piesik!
Gdzie jest ten Jeżów? Cholera, gdzie jest ten Jeżów? Gdzie jest ten Jeżów? Cholera, gdzie jest ten Jeżów?
I Jeżów.
Brawo, start!